A oto kolejny speedrun FUT Champions, tym razem podczas pierwszej drużyny FUTTIES. Jedyna zmiana, Crouch jako bramkarz. No i Beckham musi zagrać jeden mecz, bo Immobile dostał kartkę. Standardowo za nic.
Pues llegó la hora del partido. Ahí saltan los jugadores al campo. Un gran aplauso para ellos.
Ura, kolejna nazwa, brak nazwy. Nie, kurwa, czerwona. No oczywiście czerwona. Niestety Yashin broni. Jest Kaka! Tak, uważaj, bo takie gówno strzały przejdą. Więc Phil zamiast... I Kaka! 2.
Gol por los Gunners. Con el 10, Kaká.
Co?
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! ¡Elevante Puskas!
I Leo! 3-1. I 4-1. Mbappé dał. I 5-1. Dobra. Kaka strzela hat-tricka. Typie, weź wypierdalaj może, co? No, w końcu zmądrzał. Dobra, teraz zamiast Immobile ma czerwoną kartkę za nic Alowajran. Bo sędzia to jakiś jebany simp i daje czerwone. Bo jakaś piera się przewróciła.
Maksymalny bieg po skrzydle i chuj wie co. Albo finezja. Tak też można. Cwele nie znają. I masz 1-1. I 2. O nie! Nie udało ci się wyprzedzić. I Kaka na 3-1. O, uwaga! Będzie próbował swojego słynnego rajdu skrzydłem. I 4-1 Kaka z hat-trickiem. Uwaga, będzie słynny rajd skrzydłem? O, słynny rajd skrzydłem! O nie! Nie przeszedł, to jaka szkoda! A, oczywiście pedał jeden dostanie bramkę. I 5-2.
¡Marcan los Rockets! Con el 10, Kaká.
Jakie karty takimi cwelami. Jakim prawem on to dostał? Jest wygrana. Jebać cię cwelu.
Presenti oggi sulle tribune. Le squadre escono dal tunnel. Facciamo un po' di rumore per accoglierle con
A kolejny jebany koneser pierdolony. O kurwa. No to wyklepał sobie mnie. Ja pierdolę. Pudło miesiąca. Dobra. Gość jest lepszy. Wychodzę.
Nie! Izak! Kurwa jebana! Kolejna panienka się przewróciła o własne nogi.
Y gol
I niestety bramka.
Estalla la grada. Con el 9,
Jest szybka odpowiedź. Eba pedał! Ja pierdolę. A u niego wejdzie, u mnie nie.
Gol nuestros. Con el 9,
<laughs> Ale au, co ty zrobiłeś właśnie? Jak on tego nie trafił? Haha, oczywiście karny za nic. Bo pedał Yamal się przewrócił. To znowu w środek? A, jednak nie. Dobra. Okej, gość jest lepszy trochę, ale te bramki nie są uczciwe. Kurwa! Jeszcze pedał się cieszy. 1-1. Mbappé dał! Ja też się pocieszę. Pedale jebany. Chyba przygłup jebany dostaje bramki. Ja pierdolę, oczywiście nie będzie gola. I 2-2. I 3-2.
I 4-2. Co? No co, frajerze, wychodzisz? Było celebrować swoje wylewowe bramki, cwelu pierdolony? Wypierdalaj. Dziękuję. W końcu coś mądrego zrobiłeś. Nie, no kurwa, Beckham. Teraz to jest z ciebie beka. Nie, no kurwa, to jest żart. Nie sytuacja, tylko ta bramka. Ja pierdolę, co za kurwa wylew. Szukam następnego. Kolejny koneser. Kaka! I dwa. Sami podałeś. I trzy. Kaka! Typie, weź wyjdź, no. Szkoda. I cztery. O kurwa. Ja pierdolę. Ci jeszcze pedał się cieszy? Ty kurwa pierdolnięty jesteś. I 5-1. Oj, przypadkiem mi się kliknęło. I 6-1. Eba pedał. O kurwa. A niech ma. I tak przegrał. Oto jakie zjeby grają. Nara, obym cię więcej nie spotkał w tym meczu. W tej edycji. Lewa asystowski!
Tak, kurwa, jakiś kurtupel. Zastawia się przed dwumetrowym. Ja pierdolę. No, oczywiście wylew. Jeszcze się cieszy, cfel. I 2-1. Lewa asystowski. Oj, przypadkiem mi się kliknęło. No kurwa, to jest żart. Masz. Ja też potrafię się zastawić. Oj, myślę, że ci on wystarczy. I dalej. Prosto w okno. Kurwa!
Con el 19, Said Al-Owairan. Entró en la cancha con el 5,
Lewa asystowski!
5,
Aj, brakowało tylko tej bramki. I Eze! Eze zdobywa bramkę. No i łatwo. W międzyczasie weźmiemy kilka nagród za to zadanie. Jeden z dwóch FUTTIES lub... Nie wiem, jaki to event. Yildiz. Alvin lubi to. I Thuram. No dobra, wezmę Thurama. Kto normalny by brał Yildiza? Tylko Alvin. A nie, czekaj, normalny. To nie wiem. To czas na kolejne paczki. Paczka z jednym zawodnikiem 87+ na początek. Napastnik.
Nawet nie wiem kto. Raiten? Nie, to nie Raiten. A, Kerr. Już dawno jej nie widziałem. Paczka trzech walkoutów. Jest urodzinowa. Dobrze. Semenyo. Przecież ja już go mam. Albo przepaliłem. Już nie pamiętam. Impanzu. I paczka trzech walkoutów 87+. Hej, tu nic nie ma. Chyba że na końcu FUTTIES. Dunk. I Karczaui. No nie wiedziałem, że tak jeszcze może być. Na końcu FUTTIES. Nie. Rort. Jako ostatnia. Dobra, wracamy do meczów. To musi skład zobaczyć przeciwnika. I Kaka! I lewa asystowski. I Kaka na 3. I 4. Wyjdziesz? No, widzicie? Bądźcie jak on. Wychodźcie z meczów przy wysokiej porażce.
O ty kurwo!
Nie, no bez jaj, no to będzie czerwona? Już myślałem, że czerwona. No i bramka. Aha! Jamal wygrał z Izakiem. Dobra. Szukamy następnego. Mówiłem, że z nim przegram. Kurwa, i on strzelił. No i brawo, strzeliłeś.
Lewa asystowski! Dziękuję. Mądry przeciwnik. Ja pierdolę. I kaka! 1-1. Ja pierdolę. Jeszcze się cieszy, Cwel. I 2-2. I 3-2. Teraz ja się pocieszę. I 4-2. I 5-2. No, ale się wylewa. I 6-2. Jeszcze przygłów pisze. A zobaczmy. Typie, i tak przegrałeś. <laughs> Żałosny podczłowieczek. Łatwo z tym cwelem. Jest bramka. 1-0. Mbappé dał. Dobra. Walczymy o 10. Mbappé dał.
Nie trafił. Lewa asystowski! Chociaż to trochę inaczej planowałem. Czyli jeszcze się pomęczymy. Dobrze, Crouch. Kurwa no!
Franck Ribéry e con il numero 2 David Beckham.
Lewa asystowski! Ja pierdolę, dostał kolejną bramkę.
15 Vanni Milinkovic-Savic. Dentro con il numero 1
Ja pierdolę i w pierwszej akcji.
21
Jest. Nie no kurwa. I oczywiście nic nie mogę zrobić. No gdzie ten pressing? No, to jest ten pressing zespołowy. Nic z nim nie zrobisz. Nic z nim nie zrobisz. Nagrody za FUT Champions za 9 winów. O, Di Lorenzo. A. O, Charlton. 9-4. I tu nie ma nic. Dobra. Jeden z trzech piłkarzy FUTTIES. Od środka. Pauli. Że nie ma 5 na 5. Kluivert. 5 na 4. I ostatni. Barnes. Biorę Faudi.
I 2 z 6 95 plus toców ostatecznych, Shapeshifterów lub FUTTIES. Numer 1 Güler. Tak, tutaj Emega 9 siódemki. Pulisic, Barella, Casillas i ostatni Ból. Bardzo boleśnie. Dobra, Güler i Casillas będą do składu Realu Madryt. Szkoda, była szansa na 10. Paczka 10 piłkarzy 84+. To chyba zimowa. Dobra, pominę. Mpanzu. Grassroot. Paczka z Totsem, Shapeshifterem lub FUTTIES 96+. To jest FUTTIES? Pomocnik. Francja. Ale ja go już mam. To jest Thuram. Khéphren Thuram. I na koniec paczka Shapeshifterów lub FUTTIES Premium. Jest Shapeshifter. Tylko że właśnie Shapeshifter jest nad FUTTIES. Ból. Nie, Core. Ayoze Perez. Znowu. Ten cwel. No i Kluivert. Kluivert w każdym polskim domu. I nie tylko polskim. No to takie jest podsumowanie tylko FUT Champions.